Właśnie tutaj dzisiaj gramy. After Party, Orlen Warsaw Marathon.
Nie no, żarty. Impreza Agnieszki i Marty.
Mysia 3 to tutaj dzisiaj gramy.
Już? Na trzecie i tam.
Karol nam pomaga, więc dobrze mieć takich chłopaków obok. Co ćwiczysz teraz?
Teraz paradiddle diddle.
Cześć Agnieszka. Cześć Pawle. Tutaj mamy grać. Więc dzisiejszy dzień to dużo jeżdżenia, przygotowań. Grania będzie bardzo mało, ale fajnie, że chociaż troszkę będzie tego grania. W części vloga szliśmy po to, żeby ekipa techniczna mogła rozstawić wszystko, żeby mógł się odbyć soundcheck. Więc to z reguły jest podczas koncertów taka godzina wolna. No i w tym czasie miałam montować kolejny odcinek vloga, odcinek z niedzieli, ale co się okazało, nie miałam karty. Zostawiłam kartę, nie wiedziałam, myślałam, że zostawiłam ją na salce, ale sami zobaczcie. Dzień dobry. Sami zobaczcie, że karty na salce nie było. Tyle plików mi zostało z rytmu życia w niedzielę. Mój błąd. 18. Sprzęt rozpakowany, idziemy na próbę. Jaki piękny zestaw.
Git?
Karol, dobra robota.
Like a map with no ocean.
To po próbie. Jak ci się próba podobała?
Próbowałam coś zrobić i myślę, że nam się to udało.
Udało się.
Dziękuję.
Dobrze. Karol, jak oceniasz akustykę pomieszczenia?
10 na 10, spoko.
10 na 10.
Ja oceniam
Nas jak oceniasz? Co powinniśmy poprawić?
10 na 10?
O, nie?
Nie sądzę.
Dużo rzeczy, nie?
No to 5 na to.
Co ci się podobało? To nie, to też nie. Karol, jaki masz teraz rytm dnia, jak nie masz szkoły?
Rytm,
Masz jakiś taki rytm dnia?
rutynę no mam, wstaję, jem, ćwiczę, jem.
O której wstajesz?
Ojej, to różnie, ale staram się teraz wstawać o 7.
7:00.
No, ale ciężko.
Dobrze. Widzicie, jakie mam osoby fajne dookoła? Ile godzin ćwiczysz, Karol?
Różnie, ale...
No to dlaczego tak mało?
3. Tak, 3, tak.
3, dobrze.
No 3.
Grasz na jakimś innym instrumencie? Uczysz się tego piana?
Uczę się na keyboardzie.
U kogoś czy sam?
Sam na razie. Cover na razie. Chcę opanować jeden i...
A jaki cover?
Jaki?
Oj, to jest Ariana Grande.
Dobrze.
Ariana Grande.
Który?
Into You, Into You.
Into you, into you.
Nie Side to Side. <laughs> Z Nicki Minaj. Into You.
Rozumiem, ja rozumiem. Oj, coś tutaj chyba SMS-y przychodzą cały czas na
Pyka, metronom. O czym mówiliśmy?
Kto? Tam w samochodzie?
Albo jak życie
Jak sobie skreczujesz, to co ci się wyobraża? To wyobrażasz sobie, że jakbyś miała się narysować, to jakbyś się narysowała. Jakbyś miała narysować, to jak się czujesz, jak skreczujesz?
Jakbym miała narysować, to bym narysowała
Mhm. Z czym możesz?
pięciokąt. Pięciokąt bym narysowała.
Czyli czujesz się jako pięciokąt?
Jestem pięciokątem, kiedy skreczuję, tak.
No to jest ostre.
Ostre to jest.
Nie rozumiem, musisz mi wytłumaczyć.
Musisz narysować.
Czuję się mocną bryłą wtedy. Dlatego
A ty, Karol, jakbyś się narysował?
O kurczę. Ja lubię koło.
Koło.
Centrala, bębny w kształcie koła.
<laughs> taką śrubą, którą można dokręcić.
Jestem kołem.
Czuję się, że na początku tak się rozgrzewam i się wkręcam jak śruba. Cały proces. I w miarę jak zaczynam ćwiczyć dłużej, to tak się dokręcam.
Się dokręcasz.
Robię to bardziej precyzyjnie, szybciej, bardziej dynamicznie. I zamyślam się wtedy. Potem przychodzi taki moment, że jestem już taką dokręconą śrubą na maksa, a to nie trwa za długo. I potem ta śruba się trochę poluźnia. Jak się poluźnia, to znaczy, że trzeba już zrobić sobie odpoczynek.
Dobry wieczór.
Wieczór dobry. Dobry wieczór. Śpimy.
Ale dużo ludu.
Co? No ja już zjadłem go.
Banana wyrzucasz? A, dobra, bo wygląda jak cały. Jest, ja się straszyłam.
It brings a tear to my eyes. To my eyes.